So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale, no i w kolejnym odcinku ciekawostek o pojazdach. Dzisiaj pokażę wam 6 ciekawostek w tej tematyce, no i mam nadzieję, że oczywiście ciekawostki przypadną wam do gustu. No i też oczywiście już na wstępie zachęcam was do pozostawienia łapki, bo im więcej ich będzie, no to po prostu tym większy dacie mi sygnał, że chcecie jak najszybciej kolejny odcinek. No już tutaj bez zbędnego gadania przechodzimy do pierwszej ciekawostki. A pierwszą ciekawostką jest malowanie w Sultanie RS, które nazywa się Karin Performance. No i od razu widzimy, że z odpowiednią kolorystyką jest takim motywem, który tutaj teraz widzicie. Sultan jest uderzająco podobny do Subaru z klasycznym malowaniem World Rally Team, które oczywiście jest stosowane w rajdowych samochodach Subaru. No i do tego widzicie na ekranie gry, że przy odpowiedniej kombinacji elementów, m.in. tych świateł przeciwmgielnych, klatki i w tym podobnych rzeczy, możemy się tutaj podobieństwem zbliżyć bardzo do Subaru Imprezy STI 22 Coupe. No z trochę takim, co prawda, zmodernizowanym wyglądem. No też tutaj to wszystko teraz widzicie na zdjęciach porównawczych, które macie na ekranie. No i myślę, że możliwość odwzorowania tego samochodu w GTA jest bardzo fajną sprawą, zwłaszcza dla fanów wyścigów rajdowych. Drugą ciekawostkę znajdziemy w Penetratorze, jest to dość zabawna ciekawostka, ponieważ już sama nazwa wskazuje, że tak powiem, na bardzo lubieżny humor Rockstara, no z którym właściwie spotykamy się dość często w grze. Poza tym zwróćcie też uwagę na opis na stronie Legendary Motorsports, po przeczytaniu którego mamy pewność, że no po prostu ta nazwa nie jest jakaś przypadkowa. A do tego, kiedy mieliśmy czas eventu walentynkowego, no to samochód został przez Rockstara przeceniony, co jeszcze bardziej podkreśla ich taki prymitywny humor. No skoro jesteśmy już przy prymitywnym humorze Rockstara, no to można go nawet znaleźć w tej ciekawostce. Na ekranie widzicie teraz samochód, który nazywa się Vacca i właśnie znowu skupimy się na nazwie tego samochodu. Pochodzi z języka głównie włoskiego, ale ma także swoje znaczenie w języku rumuńskim, portugalskim i hiszpańskim. No i Vacca w tych językach to po prostu krowa bądź byk, a dobrze wiemy, że symbolem Lamborghini jest właśnie byk. No i do tego samochodu właśnie nawiązuje Vacca, na nim się wzoruje, więc jest tutaj takie, no tak, że tak powiem, lekkie nawiązanie. Ale dodatkowo w slangu włoskim Vacca to nieraz określenie, że tak powiem, kobiet z lekkimi obyczajami. Więc tutaj Rockstar pewnie też w ten sposób okazuje swój prymitywny humor. Czwarta ciekawostka to ta plansza, którą teraz widzicie na ekranie. No i zwyczajem marki Porsche jest promowanie bądź prezentowanie samochodów na takich planszach zawsze z tym samym designem, czyli obraz na białym tle, do tego tytuł czarną grubą czcionką, opis szarą małą czcionką, no i logo marki, które jest umiejscowione zawsze na dole tego plakatu. No i dokładnie do tej planszy nawiązał Rockstar, promując Pfistera 811 podczas premiery. No i teraz tą Rockstarową planszę widzicie na ekranie, więc możecie sobie porównać. No jak widać, układ wszystkiego jest niemal taki sam, czyli jak widzimy, Rockstar nie nawiązuje tylko do designów danych samochodów, ale też do pewnych zwyczajów producentów danych marek. Piątą ciekawostkę znajdziemy w Stirlingu GT, a jest ją unikalna animacja otwierania drzwi przez naszą postać, której nie spotkamy w żadnym innym samochodzie. W Stirlingu drzwi są skrzydłowe i taki rodzaj drzwi ma jeszcze jedynie Ozyrys, tylko że Ozyrys nie ma tej animacji otwierania i zamykania u naszej postaci, tak jak w przypadku Stirlinga. Poza tym porównanie teraz widzicie na ekranie. No i nie wiadomo, z czego to wynika, czy z jakiejś innej technologii, czy z przeoczenia Rockstar, chociaż oba samochody zostały dodane w tym samym DLC.
Mimo to fajnie, że Rockstar stworzył taką animację, bo dodaje fajnego klimatu w samym Stirlingu. Ostatnią ciekawostkę w tym odcinku znajdziemy w samochodzie Italii GTB. No i w tym pojeździe mamy dostępne malowanie o nazwie Debris. Jest to nazwa firmy, która nie pojawia się nigdzie w grze i w dodatku w żadnej części GTA. No i wynika to prawdopodobnie z błędnego odczytania loga przez pracowników Rockstara, tego loga, które widzicie na samochodzie. A nie jest to Debris, tylko Eris, a z kolei Eris to jest marka sklepów odzieżowych Liberty City i San Andreas. No jest to taka mała wpadka pracowników Rockstara odpowiedzialnych za tworzenie DLC. No jak dotąd chyba nie są świadomi tego błędu, ponieważ nazwa jeszcze nie została poprawiona. A jeżeli chodzi o ten odcinek, to już właściwie tyle. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, no to koniecznie pamiętajcie o łapce. Zachęcam również do aktywności w komentarzach pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnym materiale, także do zobaczenia wszystkim, cześć!
In immortality, I can see you and me free in immortality.